Raz, dwa, trzy, będziesz ty. Raz, dwa, trzy, będziesz... Ja podnoszę pierwsza. Wow, super! Ale świetny tort! Po prostu uwielbiam jedzenie z gumą. Ej, patrz na to! Fajnie, no nie? Hej, stój, masz swój tort. Wow, nieźle. Ten tort jest cały z czekolady. Ale mam szczęście. To prawda. O, jaki słodki zapach. Mmm, i jaki pyszny środek. Mój tort też jest mega aromatyczny i mega pyszny. I wychodzą z niego świetne balony. A guma tak się super ciągnie, rewelka. A może się zamienimy? Mm, nie, dziękuję. Ale jesteś. O, mam pomysł. Pora na mały żarcik. A masz skąpiradło. Ej! Masz teraz całą twarz w gumie, nieźle. Dobra, Roxy, zaraz ci pokażę. Chciałaś mój tort? To łap. O nie, to wojna. Ała, jak mogłaś? Zaraz ci pokażę. A oto atak odwetowy. A! Ups, y, trochę nas poniosło. O tak, ale to było mega śmieszne. Kamień, papier, nożyce? O tak, ja pierwsza. Wow, Nicole, patrz na to, co dostałam. Całe wiadro gumy. Wow, to wygląda tak apetycznie. A jak smakuje. Ej, y, utknęłaś. No nieźle. Y, czekaj, czekaj, zaraz ci pomogę. Ała! O matko! O, zostało jeszcze trochę gumy. Rewelacja. Dlaczego się śmiejesz? Teraz twoja kolej. Wow, dostałam wiaderko Nutelli. Bardzo chcę je spróbować. Mm, mogłabym ją jeść cały dzień. Ale pyszne. A wiecie co? Nie potrzebuję chochli. Wypiję Nutellę prosto z wiaderka. O tak, co za smak. No nieźle, dajesz czadu. Kochana, pozwól, że cię uściskam. Pewnie.
Wow, jaka ogromna fontanna! U mnie też! Patrz, będę pić gumę przez słomkę. Mmm, ma świetny truskawkowy smak. Super. I wychodzą z niej świetne balony. Fajny pomysł, też tak chcę. Mmm, super. Hmm, ciekawe, czy uda mi się nadmuchać balona przez słomkę. O, patrzcie, naprawdę się udaje. Mm, wow, niezły wyczyn, Roxy. Czekaj, to jeszcze nie wszystko. Co? Zrobiłaś prawdziwego pieska z gumy? Niesamowite. Szkoda, że ja tak nie mogę. Ale mogę za to wziąć lód i malować czekoladą. To też świetna zabawa. Roxy, zobacz. I jak? Śmiesznie wyglądasz. Chcesz spróbować? Żartowałam. To nie jest śmieszne. Mniam, mniam, super. Ale z ciebie skąpiradło. Ale to nic. Skoro nie chcesz się podzielić, to sama spróbuję twojej czekoladowej fontanny. A lepiej wypiję ją całą do ostatniej kropelki. Ej! Roxy! To ty? Nie, no co ty? Podziel się teraz ze mną swoją fontanną. O nie, za nic. Ała! O nie! Przez ciebie jesteśmy teraz całe klejące i brudne. Ale to było mega śmieszne. Wow, kola! A ja mam hubę bubę. Obie mamy szczęście. Wow, nieźle. Jest cała zrobiona z czekolady. Rewelacja. O, patrz! Au, w środku są ukryte cukierki. Nawet o tym nie myśl. To jest tylko dla mnie. O tak, niesamowite. A podzielisz się ze mną?
Hmm.
Pewnie, trzymaj. Wow, super! Wielkie dzięki, kochana. A mogę jeszcze? Trochę przesadzasz. Proszę. Yy. I tak sobie siedź. Dobra, teraz ja spróbuję swojej gumy. Wow, jest naprawdę super. Mniam, mniam.
Wow, nieźle. Ale nadmuchałaś balona. Tak, wyszedł mi prawdziwy balon. Zaraz nadmucham całą masę takich balonów i będziemy mieć imprezę. To będzie świetna zabawa. Jeszcze trochę, zaraz wszystko będzie gotowe. Wygląda rewelacyjnie. Oj, y, chyba mi się przysnęło. Ale dużo balonów. Ojej, y, co się dzieje? O matko, zdaje się, że lecę. Roxy, ratuj mnie! Co? Y, co to ma być? Stój, y, ty dokąd? O matko, ale wysoko, ale wysoko! Wow, maszyna z gumami. I batonikami. Mogę pierwsza? Mam nawet monetę. Tak, zobaczmy. C. Bounty. Bingo, udało mi się. Świetnie, to mój ulubiony batonik. A teraz chcę wyciągnąć Milky Way'a. Życzcie mi szczęścia. O tak. Mam Milky Way'a. Mm, batoników nigdy za wiele. Chcę więcej i więcej. Ojej, y, chyba już wszystko zjadłam. Y, teraz twoja kolej, Roxy. Hmm, ale ja nie mam monety. I jak mam wyciągnąć gumę? O, chyba mam coś w kieszeni. Y, chyba nie. O, Nicole, podziel się z przyjaciółką. Y, tak już. Oj, y, zdaje się, że ja też nie mam już żadnych monet.
Sorry.
Wybacz. Hmm, no dobra. A może młot Kowalski? Raz walniemy i po sprawie. O tak, teraz wszystkie gumy są moje. To było mega proste. Patrz na to, zaraz nadmucham ogromnego balona. Y, chyba trochę przesadziłaś. Fuj, y, to obrzydliwe. Y, tak, faktycznie ciut przesadziłam.
Oh, man!
Ups. Fuj. Wow, wiem, że po prostu kochasz mi się tak jak ja. Zróbmy wyścigi i sprawdźmy, kto zje najszybciej.
Three, two, one, go!
Do przodu! Jestem pewna, że wygram i nawet zdążę nadmuchać balona. Wow, ale zabawa!
Yum, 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 yum.
Ups, czas ucieka. Muszę się pospieszyć, żeby pokonać Roxy.
Uff, jestem już zmęczona tym rzuciem. Poddaj się, mam ostatni kawałek. Nie ma mowy. Tak, wygrałam! Super! Hurra, hurra! O nie, Roxy, chyba guma utknęła mi w buzi. Pomóż mi. Yy, dobra, to nic. Zaraz ją wyciągniemy. Spokojnie. Raz, dwa, trzy. O matko, yy, Nicole, wszystko w porządku? W porządku, ale z moimi ustami coś jest nie tak. To jest mega śmieszne.
Wow! Do otwarcia sejfu potrzebny jest klucz. Zobaczmy, co mam. Wow, ja po prostu uwielbiam słodycze. O, poczęstuj nas, proszę. Co? Nie. Macie swoje sejfy. Mmm, jakie to jest dobre. Uwielbiam pianki. Nie dostaniecie. No i dobra, daj mi klucz. Dzięki, chciwusko. Obym ja też miał coś smacznego. O rany, ten napój wygląda przerażająco. Ojej, nie zazdroszczę ci. Dobra, muszę być odważny. To jest nawet niezłe. O nie, coś mnie piecze w gardle. Ja chyba płonę! Na pomoc! Hmm, mam genialny pomysł. Czas usmażyć moje pianki. To będzie super pyszne. Dzięki, Mike. A teraz czas przekąsić. Mmm, prawdziwa uczta. Nicole, daj mi klucz od mojego sejfu. Łap! Zobaczmy, może w środku będzie gaśnica. Ojej, jaki tajemniczy cylinder. O rany, czy on nie ma dna? Czy tu coś w ogóle jest? O nie, skąd tu się wzięła woda? Niech ktoś zakręci kran. Kurczę, jestem cała mokra. O, przecież ten kapelusz może ugasić Majka. Mike, chwileczkę, zaraz cię uratuję. O tak, w końcu. Od razu mi lepiej. Wielkie dzięki, Britney. Spójrz na tego żarłoka. Ale super, że został mi jeszcze jeden szaszłyk. O co wam chodzi? Mogłabyś się podzielić z przyjaciółmi. Albo chociaż pomóc ugasić pożar.
Oh.
Wow, jaki fajny sejf! Mogę być pierwsza? Dzięki, przyjaciele. Ciekawe, co dostałam tym razem. Zobaczmy.
O nie, to śmierdząca cebula. Ochyda. O fu, zabierz to stąd, Britney, proszę. Ja nie mam zamiaru tego jeść. No jeszcze czego musisz? Nie ma mowy. Musisz grać według zasad. Ale wy jesteście okrutni. No dobra, niech będzie. Aj, co za paskudztwo. To jest po prostu obrzydliwe. Tak, nawet nie mogę na to patrzeć. Przez tę obrzydliwą cebulę cały tusz mi spłynął. Biedactwo. Nie martw się, Britney, i tak jesteś piękna. Daj mi spokój, Mike. Lepiej otwieraj swój sejf. Nie ma problemu, Mike bierze się do roboty. Wow, dostałem mój ulubiony batonik. Co za szczęście. Ale super! Hej, co chcesz? Może poczęstujesz mnie kawałkiem? Z wielką chęcią. Hej, Mike! O co chodzi? A może i mnie poczęstujesz, co? Yy... No co, Mike, ja tu czekam. I o mnie też nie zapomnij.
No.
Dziewczyny, to jest mój batonik i tylko ja go będę jadł. O tak, jakie to jest pyszne, po prostu palce lizać. Nicole, a ty co siedzisz taka naburmuszona? Otwieraj swój sejf. No dobra, już otwieram. Blaster? I co ja niby mam z nim zrobić? Tu jest jakiś znaczek. Nic nie rozumiem. Ojej! To było przez przypadek. Co? Znowu mam dwie cebule? Nicole! Przepraszam, to naprawdę był przypadek. A mnie się ten blaster już podoba. Wypróbuję go na moim batoniku. O tak, ekstra! Chcę jeszcze! Ale czad! Zgadzam się, moje marzenie się spełniło. Najem się dosyta. Nie ma mowy, Nicole, nawet na mnie nie patrz. Ja też mam jeden fajny pomysł. Co? Nie! Ha! Ale fajnie! To ja i znowu ja. Nie rozumiem, po co ona to zrobiła. Dziewczyny, częstujcie się cebulą. Musicie ją zjeść. No dalej, dalej, streszczajcie się. No dobra. No i co? Fajnie to wymyśliłam. Britney, to było genialne. Przybij piąteczkę. Sprawdźmy, kto pierwszy. Kamień, papier, nożyce. Hurra, wygrałam. No to zobaczmy.
Proszę, niech tam będzie coś bardzo pysznego. O rany, to lody! Ale super! Są takie dobre. Ale ci się pofarciło, ja też chcę. Troszkę was poniosło. No to ja w tym czasie otworzę swój sejf. Co tam jest?
What?
O nie, to przypomina karmę dla kotów. Co za ohyda, ale nic nie mogę z tym zrobić. Będę musiała tego spróbować. Co za okropność. To jest naprawdę paskudne. Bardzo chcę już umyć buzię. Ej, Mike! A ty nie chcesz otworzyć swojego sejfu? Oczywiście, że chcę. Sprawdźmy. O rany, tu jest coś ciekawego. Długopis trzy D i wygląda na to, że jest magiczny. Muszę spróbować coś narysować. I chyba już wiem co. Narysuję lody. Będą tak super wyglądać, że Britney będzie mi zazdrościć. No to zaczynam. Okej, kontury są gotowe. Teraz muszę je tylko wypełnić i dodać więcej kolorów. Ale fajnie mi to wyszło. Zobaczcie! O rany, to zrobiło się prawdziwe! To jakieś szaleństwo. Nie, Nicole, nie podzielę się. Kurczę, ja nie chcę jeść tej karmy. Chwileczkę. Wpadłam na pewien pomysł. Daj mi ten długopis. Muszę szybko kogoś tu narysować. Już się domyślacie kogo? Narysuję słodkiego kotka. Tylko spójrzcie, jak ładnie mi to wychodzi. Pozostało go tylko pokolorować. Okej. Skończyłam. Ojej, wyszedł mi taki uroczy. Udało się! No cześć, kolego. Mam tu coś dla ciebie. Mam nadzieję, że jesteś głodny. Proszę, częstuj się. Ojej, to dopiero się nazywa zwierzęcy apetyt. Ale z niego słodziak. No, jeszcze jaki? Chwila, wyliczanka zdecyduje, kto będzie pierwszy. I to będę ja. O rany, mam rolki. I to nie takie zwykłe, a żelkowe. Ale fajnie. Oddałabym wszystko, żeby je zjeść. Ej, ocknij się, koleżanko, i nie ślij się na widok moich rolek. No dobra, to próbuję. Mam tu pałeczki, ale nie bardzo umiem ich używać. No dalej!
O, udało się! Och, jakie to jest apetyczne! Kurczę, o co chodzi? Mike, spokojnie. Daj, nauczę cię. Nauczysz? Patrz. Jeśli chwycisz pałeczki w ten sposób, to złapanie nimi rolki nie sprawi ci żadnego problemu. Otwórz buzię. Wow, dzięki, to jest takie pyszne, a z twoich rąk jest jeszcze pyszniejsze. Mogę prosić o dokładkę? Och, no niech ci będzie. A teraz żuj. Tak w ogóle to bolało. Otwieraj już swój sejf. No dobra. W środku na pewno jest coś pysznego. Sprawdźmy. O rany! To straszne! A! Wszystko w porządku? Nic ci się nie stało? Tak, wszystko okej. Tylko mi nie mówcie, że będę musiała to zjeść. No za nic na świecie. Będziesz musiała, dalej, dalej, śmiało. No dobra, raz kozie śmierć. Nie mogę uwierzyć, że ja to robię. Jak on się obrzydliwie rusza. Muszę pomyśleć o czymś przyjemnym. Uch, zaraz zwymiotuję. To straszne! Zrobiłam to. Więcej nie zjem, nawet mnie do tego nie zmuszajcie. Britney, zasady to zasady. A ja jeszcze go karmiłam rolkami. Dobra, muszę skończyć z tym jak najszybciej. Będę jadła rękami. To okropne! Ona to naprawdę je. No, aż nie mogę na to patrzeć. Już po wszystkim. Zadowoleni? Skończyłam. Nicole, teraz twoja kolej. No dobra, sprawdźmy, co dostałam. O rany, to portal! Zasysa nas! Co? Czy my wróciliśmy? Nigdy więcej nie otworzę żadnego sejfu! Mogę otworzyć? Fuj, kaktus! I co ja będę z nim robić? Muszę go polizać, najgorzej. A ja nic nie robię. Ja będę gryźć. Kto zacznie? Ty, Poli. Ja? Dobrze. Będę mieć nadzieję, że nie jest zbyt kujący. Auć! Jednak jest kujący. O nie, nie mogę. Wednesday, ale dlaczego ja? Bo tak. Mój biedny język już nigdy nie będzie taki jak kiedyś. Aj, fu, to boli. Moje biedactwo. Babcia ma pomysł. Zaraz opatrzę ci język za pomocą plasterków.
I jak? Lepiej? Świetnie. Czy teraz moja kolej? Muszę coś wymyślić. Zanim zacznę go jeść, muszę oczyścić go z igieł. Kurcze, siedzą naprawdę mocno. Więc rozwiążemy ten problem w inny sposób. Podpalimy go. Nie martwcie się, nie zostaniecie porażone prądem, chyba że jesteście kaktusem. Dobra, naciskam. Mogłabym na to patrzeć wiecznie. A oto i łysy kaktus. Taki dam radę ugryźć. To straszne! Hmm, w smaku podobne do tego, co gotuje mama, więc ujdzie. Zrobiłam to. Babciu, nie śpi! Co? Gdzie? Kto śpi? Ja nie śpię. Otwierać? Co? Czy to psie jedzenie? Czas na karty. Poli, nie oszukuj. Wednesday, trzymaj. Nic nie mam. A ja muszę to polizać. A ja spróbować. To straszne. Jestem człowiekiem, a nie psem. Babciu, ustępuję starszym, nie przysuwaj tego do mnie. Niech będzie. Spróbuję szybko i zapomnę. Oj, fu. Smakuje gorzej niż kocia karma. Przestańcie się śmiać z babci. Zobaczymy, jak Poli będzie to jadła. Bla, bla, bla. No i zjem. Oj, nie mogę, jak to śmierdzi. Babciu, może nie muszę. Musisz, musisz. Trzymaj łyżkę. Dziękuję. Myślisz, że tak będzie łatwiej? No, przynajmniej nie ubrudzę sobie rąk. Spróbuję. Mmm, smakuje całkiem nieźle. Czy ja dobrze słyszałam? Powiem nawet więcej. Bardzo mi smakuje. Teraz posmaruję karmą tosta i będzie o wiele lepszy. Mmm, to jest pyszne. A do zapachu można przywyknąć. Babciu, możesz mi to robić codziennie na śniadanie? Kochaniutka, ale ja mam tylko karmę dla kotów. Wednesday, otwieraj klosz. Sprawdźmy, co to za kolorowa ohyda. Wednesday, jaka ohyda? To tęczowy tort. Sprawdźmy karty. Nic nie mam. No trudno. Mam to ugryźć. Najgorsza kara. A ja muszę polizać. Hurra! To lepsze niż nic. Dobra, ja pierwsza. Liczę każdy okruszek. Nie martw się o to, po prostu go obliżę. Cały dookoła.
Poli, wystarczy. No już, już. Zostało tylko troszkę. Możesz ugryźć. Obśliniony kolorowy tort. Wiem, gdzie będzie dobrze się prezentował. Na przykład na twojej buzi. Wednesday, oszalałaś? Masz. Też spróbuj. Jak śmiesz. Poli, zaraz oberwiesz. To za oślinienie tortu. A to masz bez powodu. Dziewczyny, przestańcie. Już mi słabo. Albo dobra, lecę na telewizor, akurat na jedynce leci serial. Sprawdźmy. Poli, ty chcesz? No dobrze. Co za pyszności. Teraz czas na karty. Ugryź! Nic, to trochę smutne. A ja będę lizać. W sumie całkiem nieźle. W takim razie ja zacznę. Nie, bo ja. Zjesz wszystko i nie będę miała co lizać. A teraz mogę oblizać każdą warstwę. Bułkę polizałam. Teraz pomidor. Gotowe. Babciu, będziesz jadła? Fu, burger wygląda okropnie. Jest cały w twojej ślinie. Może jednak nie muszę tego próbować. Wednesday? Polly? Nie macie litości dla babci. Dobrze, ugryzę tylko trochę. Fu, co za paskudztwo. Nie, nie chcę tego. Co chcesz? Burgera? Zabieraj. A ja go zjem z przyjemnością. Jest pyszny. Mmm, dzięki babciu, że się podzieliłaś. I co tu jest? O mamusiu, czy to ośmiornica? Mam nadzieję, że nie jest żywa. Bierzcie karty, dziewczynki. Znowu nic nie mam. To straszne, mam to ugryźć. A ja muszę polizać. Co za pech. Babciu, zagrajmy w kamień, papier, nożyce, żeby wiedzieć, która zacznie. Dobrze. Oj, nożyce tną papier, więc ty pierwsza. Fu, ona jest taka obrzydliwa i taka oślizgła. Jak mam ją polizać? Wygląda, jakby już była cała obśliniona. Okej. Zacznę od macki. Wygląda najmniej szkodliwie. Nie mogę uwierzyć, że to zrobiłam. Mój biedny język. Babciu, możesz gryźć. Co? Już? Nie jestem jeszcze gotowa. Dobra, najważniejsze to działać szybko. To straszne. To jest jak jakaś guma. Oj, zaatakowała mnie. Dziewczynki, pomocy! Zdejmijcie ze mnie tego morskiego potwora. Zaraz zdejmę. Babciu, wszystko w porządku? Co ci się stało z twoją twarzą? A co jest z moją twarzą? To wszystko przez Wednesday i tego morskiego dziwaka z przystawkami.